Kto tak naprawdę odpowiada za szkody wyrządzone przez kopalnie? Dzisiaj zajmiemy się tematem, który powoduje wiele wątpliwości wśród mieszkańców rejonów górniczych. Zacznijmy od podstaw. Na kim w świetle prawa spoczywa odpowiedzialność za szkody górnicze? Czy zawsze jest to przedsiębiorstwo górnicze? A może odpowiada Skarb Państwa? Albo może ktoś inny?
To pytanie z pozoru proste, ale odpowiedź na nie kryje się w złożonym systemie prawnym i praktyce sądowej. Odpowiedzialność za szkody górnicze została uregulowana przede wszystkim w ustawie Prawo górnicze i geologiczne. Kluczowe znaczenie ma tutaj artykuł sto czterdzieści cztery, który wskazuje, że za szkody powstałe w wyniku ruchu zakładu górniczego odpowiada przedsiębiorca, który ten ruch prowadzi. Co istotne, jest to odpowiedzialność na zasadzie ryzyka, co oznacza, że poszkodowany nie musi udowadniać winy kopalni, a jedynie fakt, że szkoda powstała w wyniku działalności górniczej. W praktyce oznacza to, że jeśli na przykład dom osiada, pojawiają się pęknięcia na ścianach czy zniekształcenia fundamentów, a dom znajduje się w obszarze objętym eksploatacją, to odpowiedzialność automatycznie przypisana jest podmiotowi prowadzącemu wydobycie. Warto dodać, że nawet jeśli wydobycie zakończono kilka lat temu, a szkoda pojawia się obecnie, to wciąż można zgłosić roszczenie.
A czy odpowiedzialność może być wyłączona? Co w sytuacji, gdy kopalnia przestrzegała wszystkich przepisów, miała zatwierdzony plan ruchu zakładu górniczego, prowadziła eksploatację zgodnie z normami i zaleceniami? Czy wtedy może powiedzieć, to nie nasza wina i uchylić się od odpowiedzialności?
Nawet wtedy odpowiedzialność nie znika. Wiele osób zakłada, że skoro nie doszło do rażącego naruszenia przepisów czy błędu ze strony kopalni, to odpowiedzialność może zostać wyłączona. Tymczasem, i to warto mocno podkreślić, odpowiedzialność kopalni nie zależy od winy. To właśnie na tym polega zasada ryzyka. Nie trzeba udowadniać zaniedbania, winy, błędu kopalni. Jeżeli szkoda powstała jako efekt uboczny eksploatacji, to kopalnia ma obowiązek naprawy. Jedynym skutecznym wyjściem dla przedsiębiorcy jest wykazanie, że szkoda powstała z innej przyczyny, na przykład wady konstrukcyjnej budynku, zaniedbań technicznych czy osunięcia się gruntu z powodów naturalnych. Ale to kopalnia musi to udowodnić, a nie poszkodowany.
A co w sytuacji, gdy kopalnia, która spowodowała szkodę, już nie istnieje? Czy w takim przypadku odpowiedzialność przechodzi na kogoś innego? Czy poszkodowany ma w ogóle jakąś szansę na uzyskanie odszkodowania?
To bardzo istotne i niestety coraz częściej spotykane pytanie, szczególnie w kontekście terenów, na których działalność górnicza była prowadzona dekady temu, a kopalnie zostały już zlikwidowane. Gdy kopalnia zostaje zlikwidowana, trzeba ustalić, czy miała następcę prawnego. To może być nowa spółka, przejęcie przez koncern, fuzja W takiej sytuacji do, wychodzimy z roszczeniem do spółki, która dziedziczy jej prawa i obowiązki. Jednak jeżeli żaden podmiot nie przejął tej działalności, a likwidacja była ostateczna, pozostaje tylko jedno rozwiązanie, mianowicie odpowiedzialność Skarbu Państwa. W takiej sytuacji trzeba wykazać, że szkoda powstała na skutek eksploatacji prowadzonej przez kopalnię w przeszłości. Wymaga to analizy dokumentów archiwalnych, map deformacji terenu, planów ruchu górniczego i danych z Okręgowego Urzędu Górniczego.
A skoro już mówimy o dawnych kopalniach, które zostały zlikwidowane, to jakie problemy najczęściej pojawiają się w takich przypadkach? Co utrudnia poszkodowanym dochodzenie roszczeń po latach? Jakie problemy pojawiają się najczęściej?
Największą trudnością, z jaką mierzą się poszkodowani w takich sprawach, jest brak dostępu do dokumentacji. Zazwyczaj mamy do czynienia z sytuacją, w której szkoda pojawia się wiele lat po zakończeniu działalności kopalni. Budynek zaczyna pękać, grunt się osuwa, właściciel nie ma żadnych dokumentów świadczących o tym, że w, ty, że w tej okolicy była prowadzona eksploatacja. Najczęstsze problemy to brak planów eksploatacji górniczej z tamtego okresu, brak danych o dawnych właścicielach kopalni, zwłaszcza jeżeli były to zakłady państwowe, które przeszły przez różne przekształcenia, brak informacji o wpływach eksploatacji na konkretną nieruchomość. Ale na szczęście nie wszystko jest stracone. Warto wiedzieć, że wiele archiwalnych dokumentów jest wciąż dostępnych, tylko trzeba wiedzieć, gdzie ich szukać. Po pierwsze, archiwa byłych kopalni bardzo często były przekazywane do Okręgowego Urzędu Górniczego i to tam można szukać planów ruchu zakładu, rejestrów wstrząsów czy dokumentacji technicznej. Po drugie, mapy eksploatacyjne, choć objęte ochroną, mogą być udostępnione na wniosek, zwłaszcza gdy chodzi o postępowanie sądowe. Wniosek składa się do organu nadzoru górniczego lub do archiwum państwowego, które przejęło daną dokumentację. Po trzecie, i to jest bardzo, bardzo ważne, można skorzystać też z tak zwanych wiadomości powszechnie znanych. To pojęcie z kodeksu postępowania cywilnego, które oznacza, że nie trzeba dowodzić faktów znanych ogólnie, powszechnie. Jeżeli na przykład w latach siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych w danej miejscowości działała duża kopalnia, to ten fakt nie wymaga udowodnienia, wystarczy powołać się na wiedzę publiczną. Można to podeprzeć publikacjami, mapami historycznymi, zdjęciami na przykład z gazet z tamtego okresu, a nawet zeznaniami świadków. Podsumowując, choć brak dokumentów może wydawać się barierą nie do przejścia, z pomocą odpowiednich instytucji i specjalistów można zrekonstruować historię eksploatacji terenu, a co za tym idzie, skutecznie dochodzić odszkodowania nawet po wielu latach.
A czy zdarzają się sytuacje, w których za szkody górnicze może odpowiadać ktoś inny niż kopalnia, na przykład gmina, powiat albo sąsiad z działki obok?
Zdecydowanie nie. Gmina, powiat czy sąsiad nie mogą być uznani za odpowiedzialnych za szkody górnicze, jeśli ich źródłem był ruch zakładu górniczego. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Dom obok zaczyna pękać i myślimy, że to przez budowę przez sąsiada, a tak naprawdę przyczyną jest zapadlisko spowodowane eksploatacją górniczą. Trzeba bardzo uważnie sprawdzać przyczyny, bo wtedy odpowiedzialność spoczywa zupełnie gdzie indziej.
A jak to wygląda od strony praktycznej? Czy poszkodowany musi sam ustalić, kto konkretnie odpowiada za szkodę? Która spółka, podmiot, która kopalnia?
Nie. To rola prawnika i sądu. Poszkodowany ma prawo nie wiedzieć, kto stoi za kopalnią. Może zgłosić się do obecnie istniejącej spółki z pytaniem, czy odpowiada ona za daną szkodę. Jeżeli ta odmówi, adwokat analizuje, analizuje rejestry, strukturę kapitałową, historię przekształceń. W niejednej sprawie dopiero w trakcie procesu wychodzi, kto tak naprawdę ponosi odpowiedzialność. Ale to nie poszkodowany musi znać szczegóły. On ma udowodnić samo wystąpienie szkody i jej związek z eksploatacją górniczą. Cała reszta to sprawa dowodzenia prawniczego i przygotowania sprawy przez prawników. Najczęściej jest tak, że poszukujemy odpowiedzialnej kopalni czy odpowiedzialnego zakładu górniczego za daną szkodę na etapie postępowania przedsądowego. Jeżeli ten temat Cię zainteresował, a na Twoim budynku pojawiają się szkody, które wynikają z eksploatacji kopalni, a Ty nie wiesz, do kogo zwrócić się o pomoc, oglądaj nasze materiały, a dowiesz się więcej.